Dzień dobry Państwu. Jesteśmy... Co jesteśmy?
Na łonie natury.
Na łonie natury.
Dosyć poważnie to wygląda.
No o to chodziło.
Spieprzyłem ci nastrój. Przepraszam.
Dobry den. To sem ja. A to se on. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Prawda? Mam rację czy nie mam racji? Ja zawsze mam rację. Tylko nikt mnie nie słucha. Pozdrawiają.
Wojtek, jak tyś go tu założył, powiedz mi. Jak ja mam go wyciągnąć? Co? No, widzę.
Witajcie.
Witajcie przedszkole domowe.
Yeah! I teraz jump!
Nurkujemy.
Jump, jump!
Jump, jump!
Te, jak się to nazywa? Te wiewiórki.
Wiewiórki.
Szu! I poszli tam na staw.
O, tak. I tak.
Takim ślizgiem. Człowieku.
I ludzie.
I ludzie. Pod same drzwi. Piwo poproszę.
Tak. Już tak zarył, kurde, nie?
Droga nazywa się Fujarka. Dzisiejsza wycieczka była strasznie paskudna, ale zrobiona.
Co?
Nie, nic, nic, ja do siebie, panie.
No, kręcę no. Ręce, pęce, w której ręce.
Zęby, a kurwa, ta trójka, kurde. Było widać tą urwaną trójkę?
<laughs> Było.
I...
Soleil! Ulala!
O la la! Oui, oui, oui.
Nie ma progu?
Tu już nie.
<laughs> Będzie Kamil Stoch.
No to?
No.
Ciao.
O, kur...
Uhuhu. Dajesz, dajesz! Skurczybyk wyprzedza mnie. No załóżmy.
Tutaj to już jest luzik.
Ja ci tam nie wierzę, kurwa.
Nie wierzysz? Ja kurwa wierzę.
Czyhasz na moje życie i zdrowie.
Zapomniałem cholera tego noża wziąć.
Właśnie. Scyzorykaś nie wziął i co teraz? O kurtyna. Czekolada.
Tłumy. Market otwierają. Tu znajome dusze.
Lewiatan.
I za dni mnich. Godzina.
No nie wiem. Nie mam pojęcia.
Będzie tyle.
Będzie tyle.
Tak.
No, co, poleciało? Nie, no ludzik wytrzyma. Jak coś to krzyczę, bym wiedział, że spadłeś. <laughs> Jak tyś tu się wygrano, nie?
No, do góry. Na rękach.
Graba. Póki co.
Czad malina, piknik zaliczony.
Fajnie. Jakby ktoś chciał zobaczyć.
Chciałem zobaczyć nas w promieniach słońca. <laughs> Więc tak to wygląda.